Oto Workers and Resources Soviet Republic. Witam Was bardzo serdecznie i lecimy z koksem. Witam Was bardzo serdecznie, gorąco, ponieważ znowu zaczęło się coś palić. Tym, tym razem jest to zbiornik z ropą, ale widzę, że strażacy dzielnie no, walczą tutaj ostro, poradzą sobie bez jakiegoś większego problemu. Ja wam powiem, z czym powoli zaczynam się tutaj wzmagać, bo, bo tutaj jest tak, tego wypuszczę, tylko pociąga, tylko, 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 jeszcze szukam pieniędzy, wiecie. Tak, przy okazji, tak, tego wypuszczę, ma tam sześćset tysięcy nabite, ten prawie dziewięćset, to go też wypuszczę. Tutaj chemia powinna troszeczkę mi yy, kasy przynieść. pięćset tysięcy, prawie sześćset w sumie. No to nieźle, nieźle. Szukam jeszcze pieniędzy. Tutaj myślę, że on, on się już doładował. Dobra. No to do składu, mój drogi. Dobra, to tego mamy załatwionego. Jeszcze tutaj mamy aluminium przecież. On tam niedawno był, ale niech jedzie, rozładuje to, co ma. Ciuszki. Tutaj wam zaraz pokażę, co buduję, projektuję, tutaj kombinuję. Ale to, powiem wam, to jest kropla w morzu. Tak, tylko powracając na króciutko pokażę wam, jak urosły drzewa. Tutaj nie wiem, dlaczego nie chciało się zasadzić, nie wiem, czy pamiętacie. Sadziłem, obsadzałem. Nie, nie. No to taka dziurwa powstała. No, nie wiem, co z tym zrobić. Ewentualnie... Nie, dobra. Mniejsza o większość. Większa o mniejszość. Tutaj tak. Wybudowałem po, po, poza nagraniem to ustrojstwo. Będzie nam dawało prąd. Ta elektrownia. To jest taka pierwsza w sumie słoneczna na tej mapie. Jeszcze nie ma pracowników. Potrzebne jest osiem osób. Serio? Wcześniej miałem informację, że dwadzieścia, ale może to jest wraz na przykład, nie wiem, ze wzrostem zapotrzebowania, nie wiem, bardzo możliwe.
Strażaków ustawiłem, no bo no niestety, ale będą potrzebni. I tutaj tak powiem wam, zaczynam sobie o kombinować, nie? Tutaj budyneczek, budyneczek, jakiś sklepik Z dwa wybuduję, powiem wam tak własnymi siłami, to znaczy za pieniądze, ale to dopiero jak zrobię chodniki, o, za dwieście patyczków właśnie wybudowałem, dlatego że no tutaj będzie taka sytuacja, że ja strażaków, przede wszystkim o strażaków mi tutaj chodziło, ale przy okazji postawiłem szpital, więc szpital też potrzebuje ludzi, fabryka będzie potrzebowała, no sporo tych ludzi będzie potrzebowała. I tak sobie nawet myślę i kombinuję, czy... Aha, tak, z tej strony jeszcze tutaj podłączę na przykład to, na przykład to oraz to i tutaj. Czekaj, ty byś mi pasował tutaj, wiesz? O, coś takiego. Yy, tutaj zrobimy taki gadżet, żeby ominąć yy, nieco przystanek. O, bo on tak nie, niezachętnie się ten podczepia, jak jest za blisko. No w sumie <clears throat> zrozumiałe, jest potrzebne miejsce przecież na krzyżówkę, nie? Nawet chodnik potrzebuje jakiegoś tam miejsca, minimum, bo minimum, ale no potrzebne jest. Czekaj, tutaj za daleko wyprowadziłem, to ja bym ciebie trochę skasował w sumie. Poprowadzimy to tak. Nie, to też. To tutaj jeszcze skasuję tak. No to tak powiem ci, czekaj, a weź tak na połowę, o. O dobra, i, i tak będziesz miał tutaj połączenie. Nie, więc... O, takie połączenie będzie, to, to, to w sumie ok, bo tutaj te sportowe tematy niech się tutaj realizują, bo potem płaczą, że nie mogą dojść do sportu, nie? Piwerko im postawiłem tutaj. Też zrobimy taki temat, że podłączę to pod mój, pod moje biuro, które obsługuje tego typu alkohole, no po to, żeby tutaj nie płakali, bo inteligentni też będą potrzebni chyba w tej fabryce, o ile się nie mylę, o ile dobrze pamiętam. Patrz, za blisko postawiłem, czy co?
O, tak o będzie dobrze. No i dobra, i w porządku. I teraz tak, tutaj muszę podłączyć, tutaj. Więc ja najpierw zrobię tak, tutaj zakręt taki, niech będzie sobie o, w taki sposób nawet. Tutaj to podłączę, to już będzie. I tutaj muszą mieć, bo będą mieli sklep, nie? Więc myślę, że tam będą korzystali mocno. Tutaj nawet im zrobię takiego, o, skosa. Proszę. I niech to mają. Na razie nie będę kombinował z drzewkami. Nie wiem, zobaczymy. Jak będę pamiętał, to y, zrobię następnym razem. I tutaj właśnie, tu jest taka sytuacja, że chciałbym podłączyć to pod, pod fabrykę, ale no zastanawiam się, czy to będzie miało względnie sens. No ale zamiast się zastanawiać, to może tak. Ja po prostu tutaj to podłączę. O, coś takiego. Na razie bez, bez pieniędzy to buduję, nie? Tutaj bym zrobił tak. No, wejdziesz? Nie, we... A, nie wejdziesz. Trochę lipka. No to trochę lipa. No ale dobra, to niech ma tak, bo tutaj... Dobra, to, to niech ma, niech, niech, niech jest tak jak jest. Teraz wybuduję drugie przejście tutaj. Oraz powiedzmy, teraz poczekaj, poczekaj, bo ja jeszcze nie chcę się tutaj tak y, dać nabrać mocno, bo ja wiem, że oni potrafią. No i dobra, i takie zejście pod ziemię tutaj jeszcze i by mi pasowało, czekajcie, tam jest, pasowałoby mi gdzieś tutaj mieć, nie? No tak powiedzmy, że tutaj. Nie mogę za daleko tego budować, bo jak zrobię za daleko, no to będzie lipa. Dobra, to takie coś. I tutaj zrobimy takie coś. Czekaj, tam da radę? Da, no da, da radę, dobra. I teraz zejdziemy pod ziemię. I teraz tak. Około y, gdzieś wyczytałem, że trzysta metrów mogę sobie tak pozwolić. Około dwieście do trzystu metrów. Więc y, za daleko też nie ma sensu tego budować.
No, a co tutaj jest y, źle, czy co? Halo. No patrz. No rozumiesz. No nie i koniec. I to jest właśnie z tymi tunelami, nie? Czekaj, a jak ja bym jeszcze zrobił taką sytuację? Czekaj, zrezygnuję z tego. Tamto mogę w sumie wybudować. Ale z tego bym zrezygnował. O tak. Wyszedłbym tutaj. O, z tego też możesz zrezygnować. I teraz tak, chodnik zrobimy. Yy, czekaj, nie, chciałem kładkę, ale w sumie... Dobra, nie będę kombinował z kładką. Tylko jeszcze, jeszcze coś sprawdzę. Bo bardzo dziwna sytuacja tutaj na, y, taka występuje, że niby nie, ale... Dobra, czyli tak, tutaj bym miał tunel, ok, ale tu. Aha. Nie wiem, kurde, czy to czasami jest y, tak, że może o budynki wadzi? Kurde, tak trochę nie, bez sensu, nielogicznie, ale... No bo tunel to się przeprowadza przecież pod ziemią, więc to ma do tego, co ma piernik do wiatraka, nie? Oczywistym jest, że na pewno tunel będzie tutaj. To na pewno ja będę chciał. Tak jest. I ty tutaj masz już podłączenie. Kurde. Trochę niedobrze. sto pięćdziesiąt dwa metry. No to niech ma tak. Ciekawy jestem, czy tutaj bym podłączył. Patrz, teraz przechodzi. To ja, to ja już nie wiem. Bo wcześniej myślałem, że na przykład ten budynek wadzi albo fa- fabryka. Ale teraz wychodzi na to, że na przykład te nie. A to, to co, przez fabrykę nie można? Tak nie sprawdzę, bo nie mam... Hmm. No dobra, no jest tak jak jest. dwa dwieście y, wydam na to. Mam osiem baniek. To na razie mogę y, sobie hulać. Znaczy hulać, no. Bez przesady, nie? Wszystko ma swoje y, ograniczenia. Dobra, tak to i to oraz to oraz to. To takie przeklikiwanie jest w sumie najgorsze. Szkoda, że nie ma tak jak na przykład do ulic, że klikasz jedno i ci się buduje. No ale dobra, no nie można mieć wszystkiego, nie? Bez przesady. I teraz muszę tymi chodnikami Podejdę tak tu. Podejdę tutaj, to za pieniądze. W sumie wiesz co, weź mi to za pieniądze, buduj od razu, bo ja później będę się z tym tutaj bujał, a nie bardzo bym chciał. Tutaj byśmy zrobili takie coś. Tutaj ja im zaproponuję takie przejście jeszcze. O, i pokażę wam kładka. Kładka zwykle wychodzi tak. Nie, czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Chciałem kładka i wziąłem nie to, co potrzeba i jeszcze za pieniądze buduję. Muszę poczekać chwilę, niech to się, niech to zniknie. O, tak tutaj. I tak z tej strony. Mniej więcej musi być y, równo. W przypadku kładki y, nie ma żadnego, y, jakby to powiedzieć, nie zbuduje się tak jak tunel, że na przykład, nie wiem, wykrzywi no, no ten taki mostek. Nie ma szans na to. siedemnaście tysięcy to kosztowało, a wejście trzydzieści sześć. Dziwnym jest, nie? Że sama kładka kosztuje mniej niż wejście, no ale cóż, no. Życie. Czekaj, z ciebie zrezygnujemy i weźmiemy takie coś oraz takie po zakręcie, żeby szli. I tutaj, czekaj, takie coś by, bym tobie zrobił tak i tak. Tutaj nie wiem, czy ktoś tędy będzie chodził, ale możliwe. Niech mają. Żeby potem nie mogli powiedzieć, że, że ten, że nie mieli. Tak samo tak. Tutaj do remizy no muszę mieć te podejścia i tutaj będzie, czekaj, wiesz co, to byś zrobił tak i w sumie tak, taka krzywa laska. Czekaj, takie coś ci tutaj zrobimy, żebyś wystawał. Tak, gdyby w razie na przykład tunelem tam nie mogli, nie chcieli czy coś. Remiza musi być. Muszę mieć obsadzoną remizę, bo jak nie, to pierwszy lepszy pożar i płyniemy.
I to nie będzie y, y, przepłynięcie się statkiem, tylko płyniemy na jakiś budynek, a no jakiś grube, jakaś gruba kasa wtedy płynie, nie? I tak, tutaj mam budynek, to ja bym go zbudował w sumie. Do tego boisko piłkarskie od razu, żeby mieli. Dobra, to trzynaście tysięcy kosztuje, to sobie mogę pozwolić. Zaraz nabiję stąd, zaraz jakiegoś tam, jakiś budynek ogarnę i nabijemy tutaj ludzi. Więcej chodnika. Więcej chodnika tutaj. O tak. I tutaj takie coś by mnie interesowało. Halo. Tak? Tak. Niech mają. Tam też w sumie niech będzie. Czemu nie? Jest przejście podziemne i przejścia naziemne. Tutaj musiałem tak zrobić, bo było za blisko i tutaj coś mi nie chce, po prostu powiem wam, przeprowadzić chodnika. Czekajcie, jeszcze spróbuję. No bo wolałbym się tego pozbyć, bo powiem wam, że mocno mi taka impreza nie pasuje, że... No ale nie, no tutaj coś, coś jest na rzeczy, że zobaczcie, no, no nie, no nie i koniec. Dobra, nie będę tam z nim walczył, bo to naprawdę nie o to chodzi. Przy okazji pokazuję wam, że no czasami po prostu są takie miejsca, że nie wiem, czy to jest za blisko, no ale jeżeli to jest za blisko, to czemu tutaj da radę? No nie wiem, nie wiem, no. Mniejsza o większość w sumie. I teraz tak, tu by mnie interesowało, aha, tutaj muszę zrobić przystanek, pętlę, cokolwiek, nie? Dobra, no to zrobimy. Tutaj myślę, że założę, albo wiecie co, ja mam przecież ten, taką w sumie fajną pętlówkę z moda. Chyba o to mi chodziło. Tak, to by było. I to nawet fajnie by to było. O, coś takiego. Weź mi to jeszcze tak. A, bo to się tak podłączy w taki sposób. To wiesz co, to zrobimy taki chodnik dookoła. Najpierw, aha, w ten, w ten i tutaj. Potem to podłączymy.
Nie, tego nie podłączymy. Tylko podłączymy. No. Tak, tu. No dobra, no to tak będzie, no. Chciałem, żeby mieli takie, wiecie, jednolity chodnik, no ale jak, jak się nie da, to co ja będę. Chociaż mogę jeszcze powalczyć w inny sposób. Mogę na przykład spróbować zrobić tak i wtedy to podłączyć pod to. O, ma to sens. Dobra, to to mamy i to wybuduję też za pieniądze. szesnaście koła. Kupię autobus i zaraz wracam. Dobra, kupiłem autobusy. Zaplanowałem już im od razu linię, więc ja je powypuszczam. Niech one sobie tutaj dojadą, bo jadą naprawdę z daleka. Tam miałem jeszcze wozy strażackie, ale to na potem na jakąś inną remizę, bo tutaj remizę już mam wyposażoną. Paliwo się jeszcze nie pojawia. Muszę ustawić elektrykę i też tak, nie wiem, no co z wami zrobimy, nie? Tak, żebyście zasmakowali tej gry trochę, tak jak ja ją kosztuję. Tak, myślę sobie i potrzebuję budkę, chatkę tutaj. Teraz pytanie na milion punktów, czy to będzie, kurde, działać na wszystkie, czy ja nie obciążę za mocno. A zresztą, co ja się będę martwił, czy ja to obciążam, czy ja tego nie obciążam. Obciążam, to obciążam, no trudno. Teraz tak, będę potrzebował tutaj. A widzisz, bardzo. Czekaj, czekaj. Teraz robię bez pieniędzy, więc sobie tak projektuję tylko. Dlatego nie martwię się tymi kosztami kompletnie. Jeszcze. Czekajcie, tutaj, tutaj, tutaj. Bo ta elektrownia ma to do siebie, że ona ma już własne takie, widzicie tutaj podprowadzane, bo z tej elektrowni węglowej ona ma ta, też kilka odnóg, ale po pierwsze, że potrzebuje węgla, a musiałbym organizować transport i w ogóle i tak dalej, a druga sprawa, że potrzebuję właśnie tych transformatorów dużo. Tak na logikę to w sumie no, ciężko się tutaj kłócić, nie? Zwykle potrzebuję. Tak myślę sobie, czy tutaj bym się przedarł. Tutaj i tutaj. No dobra, będzie. Teraz potrzebuję dwóch kableronów. Jeden by... Dobra, wiesz co? Jeden zrobimy... O, coś takiego.
O tak tutaj i tędy przelecimy. Ja wiem, że tutaj podłączałem budkę, ale lecimy do tej, nie? Na, na samym dole, którą mam. No i tutaj już będzie. I teraz ta najdalsza. Ja ją tutaj jeszcze tak o, za stację kawałek podprowadzę. Nawet. Tędy. Tak. Tutaj. Tutaj. No dobra.